Co się odjebało, to nie uwierzycie, nie? Po prostu zjebana jakaś kurwa chora akcja. Kurwa, chłopaki, chłopaki. Mieli mnie odwieść. I żeby przyspieszyć akcję, zamówili Bolta. Chłopaki zamówili Bolta. I teraz słuchajcie, kurwa. Kierowca nie był Polakiem. Do pewnego momentu drogi wszystko spoko. Zatrzymał się na jakiejś benzynówce. I powiedział, że on tylko na chwilę, on po papierosy, a już patrzę, on wychodzi, już dzwoni, dzwoni gdzieś, dzwoni. Bo mu się w samochodzie odpalało i dzwoni, dzwoni. Ale chuj. Potem coś tam kupuje, kupuje. Rozumiecie? Niby fajki, niby to? Kupił. Wszedł, spytał, czy może zajarać, nie? Podczas drogi. I poza połową drogi nagle kurwa do niego ktoś dzwoni. Drugi raz. On odbiera ten telefon i z nim gada po swojemu, pierdoli tam. A zadawał mi w chuj dużo pytań. A rodzina, a, a jak po ten, a. A to, a matka, czy żyje, a czy to bogate, a czy to, a ja tam mu ścianę waliłem, waliłem mu taki bzdury, mu tam gadałem, kurwa, aby się odpierdolił. Jakiś babójca. Nie, nie kurwa, stary. Najprawdopodobniej złodziej, bo przy kurwa, yy, przy starcie chłopaki zapłacili kurwa specjalnie mi bolta w całości, rachunek. A on do mnie, już przy starcie, gotówka czy karta. A On ja wie, jak zapłacono online. A on mówi: Ja na komputerze nic nie widzę. On mówi: Chwileczkę, to ja zaraz do chłopaków. Chłopaki mi przesłali zdjęcia. Ja mu pokazuję, zapłacone. Okej, okay, okej, okay, wszystko dobrze, wszystko dobrze. Poza połową drogi nagle zaczął się wydzielać bardzo kurwa dziwny, słodki zapach. Który kurwa walił mi prosto w twarz. Jak zaciągnąłem się tym, nagle organizm taki crrr, zamuły dostał. W głowie mi się zaczął kocioł robić, osłabienie, czajcie, i takie kurwa zamroczenie. Te... I poczucie, że za dosłownie 30 sekund odpłynę. Za 30 sekund odpłynę czułem w przerażeniu tego efektu. Od razu do chłopaków zadzwoniłem. Chłopaki mówią: Igor, kurwa, otwieraj okno. Otworzyłem kurwa okno z tyłu, spytałem go, czy mogę otworzyć. Tak, otwieraj. Boże. Otworzyłem to okno, wystawiłem łeb, ale jak się chowałem do samochodu, znowu ten słodki zapach był. Pojemany. I on tam gadał z tym kolegą, ale jak zobaczył, że efekt mojej rozmowy z nimi i że ja już inaczej się zachowuję, że coś wykryłem, że coś jest nie tak, nagle przyspieszył. To nawet się z kurwy syn na radar dał złapać. Żeby tylko mnie jak najszybciej do drobina odstawić, chciał bo kapnął się, powiedz. że on nie chciał kurwa uśpić człowieku w tym samochodzie. A o chłopaki mówią, no bo to jak gdyby tak było, to i on by to wdychał. Ale ja mówię nieprawda, stary. Bo to było tak że to normalnie waliło na mnie, a nie na niego. I to ja to wdechnąłem kilka razy i się tak poczułem. Rozumiecie to? Otworzyłem okno, dojechałem jak tego on kurwa tylko się zatrzymał szybko, dobra, dobra, tutaj go szybko już tu pomachał ręką. No, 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 na razie zamknął drzwi, kurwa, zakręcił kurwa, okno i wypierdalał jak z kurwy synty. A spierdalał tak człowieku, jakby nie wiem, kurwa, jakby go torpeda goniła. Dostałem więcej skórki po twojej historii. Przyrzekam, kurwa ci stary, że kurwa, wysiadłem na centrum, już nawet nie chciałem, żeby mnie pod dom podwoził, tylko jak stoję tu, jak pod Bogiem. Kurwa, powiedziałem mu, żeby się zatrzymał w centrum, zatrzymał się kurwa stary, ja wysiadłem z samochodu. I kurwa do domu, ty. Od razu długa. A on tam nałączył z tym kurwa dziwnym jakimś gościem. Tu, prity ty, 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 ty porusku, coś. Może kurwa, człowieku, co to kurwa było, stary? Ja, ja jestem. 7. Igor robi content pod nowego shota. Ja jestem człowieku. Nie żaden szot, kurwa, czy cię odkleiło, człowieku? Czy ty słyszysz, co ja do ciebie, kurwa, za... kurwa mówię? A może to dym Igor, taki, truskawkowy czy malinowy, likły? Kurwa. Czy liquid kurwa powoduje, że nagle, kurwa. Wdychasz coś, gdzie on nie palił, i czujesz, że ci kurwa, ty organizm schodzi w dół, głowa ci ten, i zaraz czujesz taki efekt klapy na dół. Czyż? Tak? Aha, czyli likwidy działają usypiająco, nie palcie, bo możecie usnąć. Ty siebie kurwa słyszysz, człowieku? Ty wiesz, co ty w ogóle gadasz w tym momencie? Ty wiesz, ty się posłuchaj, chłopie. Co ty kurwa pierdolisz. Ja jak wyszedłem z tego samochodu, chłopie. Tak do usypiania i wykorzystania seksualnego. Ja kurwa stary, jak wyszedłem z tego samochodu, wziąłem trzy głębokie oddechy dopiero świeżym takim totalnież powietrzem z zewnątrz, dopiero poczułem, że coś mnie puściło, kurwa, stary, tak od z dupy. I nagle kurwa mówię chuj, o, ale dobrze jest, idę do domu. Rozumiesz to kurwa? Człowieku, doszedłem do domu, wchodzę, otwieram drzwi jest okej. Okay. Pojebane po co się mnie pytał o kartę, po co się mnie pytał o pieniądze, skoro było zapłacone, po co mnie kłamał, że nie widzi tego na systemie. A jak mu pokazałem dowód rachunku zapłaty, online, tak, okej, okay, okej, okay, wszystko jest okej, okay, wszystko okej. Okay. Potem kurwa zatrzymuje się na benzynówce, kupuje jakieś fajki, ktoś do niego dzwoni, potem on odzwania, potem od, ten Od połowy drogi zaczyna rozmawiać po nie moim języku, którego kurwa kompletnie nie rozumiem. Coś zaczyna pierdolić, niektóre słowa kojarzyłem, tak jakby o mnie coś zaczął gadać temu gościowi, a potem poczułem kurwa tą woń. Słodki kurwa zapach, który mnie dosłownie w 30 sekund by uśpił. Gdybym kurwa nie zareagował, nie zadzwonił do chłopaków, nie zaczął mówić, dostałem ataku paniki Panie jakiegoś dobry. kurwa. Dobrze, że zadzwoniłeś do chłopaków i odkręciłem okno, bo mi kazali. I gdybym tego nie zrobił stary, chuj wie kurwa. Może już bym leżał w rowie, kurwa, okradziony kurwa i chuj ten tego kwela dobrze, że nic ci nie jest. Człowieku, kurwa, chłopie, ci przysięgam, kurwa, że kto się, kurwa, pyta o gotówkę i o kartę, wiedząc o tym, że jest zapłacone online i mówiąc ci jeszcze to, że jest niezapłacone, Dopiero mu pokazujesz, on tak, okej, okay, okej, okay, a potem od połowy drogi Ciebie rozmawia po Twoim języku z jakimś typem, a nagle czujesz słodki zapach do ryja ci wchodzący, który cię, kurwa, stary, zamyka ci oczy na siłę. Mózg ci, kurwa, opętuje i zamyka ci na siłę oczy. Ja czułem, że coś mi tu robi takie gówno, że normalnie za chwilę oczy się same zamkną, a ja tylko się odwrócę do tyłu i cyk. 30 sekund brakowało, gdybym kurwa okna nie otworzył. Dobra kuj, to dzisiaj jest fajny dzień to. Jak jebać to kurwa stary? No jak kurwa jebać, cię no, popierdoliło stary kurwa? Czy ty kurwa się słyszysz, jak kurwa jebać to? Odklejony jesteś kurwa! Gaz usypiający jakiś popierdolony, kurwa, na mnie strzelał, kurwa, a ty już jebać to. Ty jest dziki zwichrowany, chłopie. No ciekawe, gdzie by cię jakbyś tam popierdolony. No kurwa, a ja wiem? jak to się skończyło? Jak się skończyło? Przyspieszył nagle, jak zobaczył, że ja z chłopakami zacząłem rozmawiać. On pewnie głupa pali udaje, że polskiego nie zna, on wszystko dobrze, kurwa, rozumiał. Chłopie, nagle kurwa jak usłyszał, to zaczął tak zapierdalać, że nawet radar go strzelił kurwa, prędkość się wcale tym nie przejął, tylko jeszcze bardziej przydeptał i do drobina mnie podniósł. Ja mu powiedziałam, że tu wysiadam, tu wysiadam, szybko powiedział, dobra wysiadaj, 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 Ty jak ja tylko wysiadłem, to tylko było tak, Rozumiesz to? Nie jebać do tego kwela, co cię chciał ojebać, i organy. 19. Zadzwoń na policję w razie, bo on i tak na aplikacji ma twój adres. A ja tu pierdolę, człowieku, a co, że on ma adres, ty? Nie wiesz, w jakich przypadkowych sytuacji kończą się napadami, morderstwami, a ci z granicy nawet na organy. Dander, dobra, kurwa, robimy polowanie na kwelę. A to nie ma co polowania Dobry, na kwela robić, stary, bo ja ci mówię, co ja poczułem. Ja w wdech zrobiłem w samochodzie, poczułem osłabienie organizmu i natychmiastowe zamolenie umysłu, tak jakby miał za chwilę zasnąć. Rozumiesz to? A ja byłem wyspany... Przecież na Antosie pojechaliśmy, i ja nawet, ja nawet kurwa mać stary się tam nie najebałem ani Marian nic. Holender. Niech Maro Maro udostępni profil tego kierowcy z Volta. Ja nie wiem co to było stary, po prostu ja wziąłem wdechy w tym samochodzie i ja się kurwa poczułem źle. Kurwa, stary, rozumiesz to? Osłabiony nagle z dupy. Przecież kurwa, kto się pyta o pieniądze i o ten, i jeszcze mi mówi, że kurwa nie ma, nie ma nic, kurwa ma on na systemie, nie widzi wpłaty. A potem, okej, okay, okej, okay, jest wpłata, jest dobrze. Słodki smak, palący taki no, słodki, palący smak. Słodki, palący smak i takie zamulenie umysłu i opuszczanie się oczu na dół. Słodki, palący smak. Dokładnie. Tutaj. Dotąd. I tu nagle takie opuszczenie umysłu, to takie mrowienie. I nagle oczy, oczy, oczy opadające. Może olejem konopnym chciał zajebać? A może to zapach to samochodu? Bociano jeden. Masz na przyszłość nauczkę, żeby nie jeździć z SZ0 Ty Igor, a ten kierowca miał maseczkę czy coś, że wypuścił ten gaz, bo przecież też by to wydychał Też mi to powiedzieli chłopaki. Że tak by było. A może olej konopny waporyzował. A co to jest? Człowiek proch. Ale jak ty dałeś radę się oprzeć temu gazowi przecież to od razu usypia nawet najtwarszych 30 sekund. Otworzyłem okno. Otworzyłem okno. Otworzyłem okno i biało mi kurwa stary, kurwa tak powietrze w ryj, że aż mi mordę zlodła ciało. Ja aż łykałem to. Rozumiesz? Ja jechałem z powietrzem w mordę. Ale jak on zobaczył, że ja przy oknie jadę, to jak przyspieszył, jak buta zajebał w samochód stary, to normalnie, omal, że kurwa nie pozrywał felk, kurwa jak zapierdalał. Jeżeli to słodki zapach, to na pewno to jest chloroform używany już w medycynie, ale używa, tego Słodki zapach był i smak. Słodki zapach i smak. Oni chcieli Cię na organy pociąć. Słodki zapach i smak to był stary, a on był przestraszony, jak zobaczył, że ja już kurwa y, otworzyłem okno i zacząłem wdychać. To tylko dobra, dobra, już i ci, ci, ci i, i, i wypierdał. I, i, I szybko wyjebał ty. I szybko wyjebał. Wystraszył się, że jesteś odporny na gaz usykający i zaczął spierdalać. Tak! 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 Dosłownie. Przyszeka przyrzekam, że tak było. Ja poczułem ty tak, wdech zrobiłem tak. I nagle takie kurwa ty i tu zaduszenie takie za ten, nie? I tylko w głowie mnie przykotłowało i już tak czułem, że powieki mi chcą spadać, a ja przytrzymałem i zacząłem gadać jeszcze szybciej z nimi. To był gaz, stary. Kateru Taken, czatki mówi tak. Chloroform ma słodkawy, charakterystyczny zapach, który niektórzy porównują do aromatu eteru lub lekko owocowych nut. Smak również jest słodkawy, ale drażniący i nieprzyjemny. Tak, tak to czułem, tak to czułem. smakowy i chciał narkotykami Tak to czułem. Igor, wpisz w Google sobie chloroform, brzmi jakbyś to tak opisywał. Bo to opisuje co czułem. Słodki słodki wdech, słodki wdech, słodki wdech stary, słodki smak. I nagle takie zamulenie, przymulenie, Ciarki tu. Człowieku jeszcze przez to poczucie adrenaliny zareagowałeś i to jeszcze o tej godzinie, po ciężkiej nocy. Tak. I stary, i tu się mi zrobiły takie mrówki. I nagle oczy, kurwa, takie, wiesz, już śpi. A ja o ty kurwa, i za telefon raz do chłopaków ty. Okno na oścież, kurwa, a on jak zobaczył, że tego, to przestał z tamtym rozmawiać, tylko pizda na gaz i dzida do przodu. albo ten olej konopny Bernard Zalewski, siedem. A czułeś palenie w płucach? Znak zapytania. Do tej pory czuję. Lekkie. Do tej pory czuję takie, y, lekkie, lekkie palenie tu. Delikatne. Jan Mous, Zapytaj się swojej o chloroform, ona ci powie co to. Marian Kolenek. masz zaczerwienione oczy. Patrzyłeś w lustro. Dobra, zobaczę. Bernard Alewski 7. Idź oddychaj głęboko, żeby to wyrzucić. Nie wiem stary, kurwa, po prostu ci mówię naprawdę. I spytałem się i moja powiedziała, że to jest gaz usypiający. To jest gaz usypiający. Chloroform jest to gaz usypiający. W moment usypia. Słodkawy właśnie, wchodzący w płuca. To jest wdech i cię nie ma. No mówimy ci. A ja dostałem aż dreszczy, adrenalina mi się podniosła, człowieku. I normalnie zwalczyłem to tak, że zacząłem się, kurwa, cały trząść, stary. Się zacząłem trząść i, kurwa, przebiłem to i nie pozwoliłem, kurwa, temu działać na mnie, nie? Otworzyłem, kurwa, okno, stary, i zacząłem oddychać. Człowiek Pro. Terminator prawdziwy. W ociano jeden. Nic mi nie będzie, bo od tego nic mi nie będzie. Ja już pytałem. To nic mi nie będzie. Bo to jest tylko tyle, że to tam na, na określoną ilość czasu po prostu cię w letarg daje. Ale to jest tyle. Nic ci nie będzie od tego. Bo to jest medyczne. Bernard Zalewski siedził. A chował mordę w pewnym momencie znak zapytania. Tak. Marian Holender. A o czym masz zaczerwieniony znak zapytania? Lekko. Lekko. Terminator nie bez powodu. Lekko. Delikatnie. Ale to też może być ze zmęczenia. Enamimus 19. Chloroform jako środek znieczulenia ogólnego był stosowany w stężeniu około 1%, jednak zwiększenie tego stężenia do zaledwie 13 15 mogło już wywołać depresję ośrodka oddechowego w mózgu. Bernard Zalewski, 7. Lekko, bo już czas minął. I to powiem Ci tak, miałem depresję, bo zacząłem gadać do chłopaków, że się panicznie boję. Zacząłem mi mówić, że się panicznie boję, a oni zaraz będziesz w domu, zaraz będziesz w domu. Jak on to usłyszał, to stary cish, tak w pizdę przycisnął kurwa, że nawet osrał ten radar, który mu zdjęcie zapierdolił. On zapierdalał, miał wyjebane na to, że zaraz mandat dostanie. Tak zakurwiał człowieku, że on opon mnie popalił, żeby mnie kurwa dowieść tu jak najszybciej. Ale cały czas czułem ten słodki smak, jeszcze tak by miał nadzieję, chuj pierdolony. Jeszcze ja mu powiedziałem, dobra, tu się pan zatrzyma, bo ja wysiadam. nie? I jeszcze gadając z nimi. On dobra, dobra, już okej, okay, dobra, idź i idź, idź, to na razie. Wypierdalał później jak kurwy synty no chłopie, tylko w tył zwrot była i... A skąd jak myślisz, jakie były kurwa intencje tego ruska. A ja Wystraszył się ciebie, zobaczył gościa, co jest odporny na gazki, i się obsrał i zaczął zapierdalać. No tak no tak? <grystanie> masakra ty, przyrzekam kurwa wam, że nie robię I sobie kontentu, Pod bogiem stoję! Pod Bogiem stoję. Nie myślałeś, żeby zgłosić to na policję, bo może komuś innemu się takie coś przydarzyć. Ale stary, a, a, a jeżeli a jeżeli kurwa y, nic nie znajdą, to będzie na mnie, że pomówiłem. Więc nie będę tego zgłaszał. Nie będę tego zgłaszał, stary. Bo jak nic nie znajdą, to będzie, że go pomówiłem, kurwa. I jeszcze ja będę miał problemy. Po co mi to? A on jak się przestraszył, nie bój się, to on już tam wyczyścił wszystko, już tego nie ma. Bo wyczułeś, że coś jest nie tak, tak. załatwiałeś i dlatego cię wybudziło dzięki adrenalinie, a tak to bycie już dawno ścięło znów. Tak! Enormous tak! 19 Jeżeli wydychałeś, to w szpitalu wyjdą testy pozytywne. SZ-0P. To niepomówienie, tylko domniemanie popełnienia przestępstwa, za to nie ma kary. Nie, stary, ja nie będę nic zgłaszał, pierdolę to. Ja on to w czapie. Ja później się nie będę, kurwa, tłumaczył, że... Jak on, te, jak on się tego pozbędzie, te, tego czy tamtego, ja Perny nie wiem, jego, kto to był, co przyznak, to było. Stary, jego zachowanie od pierwszego wejścia mojego do samochodu, ja miałem przeczucia nawet przez przypadek, przecież ja powiedziałem chłopaki, przepraszam, że ja do was to powiedziałem, bo ja się aż zwątpiłem, zapytałem, czy wy na pewno zap... ja miałem coś przeczuwałem, coś mi kurwa nie pasowało, rozumiecie? Ja aż do chłopaków powiedziałem, chłopaki, czy by naprawdę za ten zapłaciliście? Tak, zapłaciliśmy. Ale do końca życia już voltem nie pojedziesz, człowieku. Nie pojadę. Ja tego nie zostawił na twoim miejscu. Niech Maro jego profil chociaż zapiszę. Nie pojadę. Nie pojadę, stary. Nie ma chuja. Stary, tu palenie. Takie jakby, takie szczypanie. Tutaj w środku. W środku takie, takie jakby... Nie wiem jak to nazwać, no. I po chwili, i po chwili jak wydech zrobiłem, to to było takie... Kurwa taki zamulający wydech, zamulający wydech, znowu wdech, zamulający jeszcze bardziej i wydech ten i, i to gówno w środku było kurwa do końca drogi, jak wysiadałem to on dobra dobra, bo już widział, że jest coś nie tak, wiesz, że już tego, to był sam przestraszony kurwa. Ale jak ja wysiadłem stary, jak opowiedziałem, dobra, dobra, dzięki, to tam tego pyk, drzwi tam i tch, człowieku, i szpon egipski. Ale stary, to nie jest szpont, Przysięgam, nie kłamie wam w oczy. Mówię szczerze, jak kurwa jest, co przeżyłem. Nie jest to fake, to poczułem. Tu! Tu! Chcieli, chcieli, chcieli. Nie wyszło. Przecież od razu adrenalina mi podskoczyła, człowieku, jak do nich zadzwoniłem, to ja normalnie aż się jąkać zacząłem. A, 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 a kurwa, gadałem z chłopakami, nie, nie wierzycie, spytajcie je. Przyrzekam, kurwa, na Boga, kurwa, że nie kłamie Możecie sobie myśleć, co chcecie, kurwa, że jestem pierdolnięty, że to, że tamto, że jestem jakimś fejkowiczem albo pierdolę kacapoły. Myślcie sobie, co chcecie, kurwa, ludzie. Naprawdę. Przyrzekam, kurwa, na Boga, że tak było. To nie jest, kurwa, fake I nie robię sobie, kurwa, teraz kontentu Przysięgam to kurwa jak z kurwy syn, że tak kurwa było. Tak się czułem. Opisałem wszystkie efekty, ja które wiem, to poczułem. Przecież ja nie wiem kurwa, co wiem jedno. Opisałem wam, co poczułem ma i ja co powiem. przeżyłem. Ciekawą że napisał, poczytaj sobie o gangu duchów w woli. Od miesięcy wyłapują ludzi z ulicy, z imprez i właśnie przez taksówkarzy usypiają i robią im badania i wycinają organy. To wszystko się dzieje w dużym samochodzie z przenośną salą operacyjną, stoją za tym Gruzini i Rosjanie. Kickbike. I to był Gruzin! Gratulacje. Igor. To był Gruzin! To był Gruzin! Igor odpornił sobie pół tymi fajkami 15 sekund. To był Gruzin! Pod bowiem, to był Gruzin, zapytajcie Maromaro. Maro. To był Gruzin! To był typ z Gruzji, kurwa! Pod Bogiem przyrzekam wam na kolanach kurwa że to był gruzin. On jeszcze sam powiedział że jest z Gruzji kurwa. Co się stało dopiero. Ja idę zajarać.